Siema, z tej strony Bartek. Witam w kolejnym odcinku Faction Craft. I Faction, no. Że przyciszę trochę głos. I witajcie w trzecim odcinku i ze mną jest...
To masz C1?
Tak, ostatnio ja byłem w jego filmiku i on na drugi dzień przyszedł do mnie. Drugi dzień, trzeci, nie wiem który. A tu dedłem jakoś, tu się utopiłem, bo poszłem do toalety i tak stałem na drabinie i się utopiłem. Dobra, i co tu się zmieniło? Bo ja nagrałem filmik, ale mi się coś, jakiś był error. A więc tak, poszłem do kanionu. To akurat nie było nagrane, więc nic tam nie przegapiliście. No, ale to tam, to było wcześniej. No i nazbierałem dość dużo rzeczy, mam dużo irona, dużo węgla. Kurwa, jeb. Ciastka se zrobiłem. Trochę drewna nazbierałem. Tu nic, a tu coś, tu jest jedzenie, tak? Co? Nie miałem diaksów, ale patrz, co mam. Przyjrzyj się. Nie, przyjrzyj się. No. Co? No dla mnie to dwa emeraldy to jest co? Coś dawałem? Nie, to jest tylko to. Jakie 10 głów? Hihi. Dobra, tutaj zrobiłem z tego. Prawie do netoru, ale po co? Tam laguje strasznie, ja tam nie idę. Zrobiłem z tych cegieł sobie taką ścianę. Mam kowadło w końcu. Netherwartów jeszcze nie mam. Muszę się pana Tomasza spytać, czy mi da. Zboża trochę więcej jest. A grzyby? Grzyby przed chwilą skosiłem niedawno. Grzybownia. <clears throat> No i w tym odcinku właśnie to zaś nie wiem. A i tu są lapis lazuli bloki. Co? No bogato, no a co? Nie, no bo co można z lapis lazuli zrobić? No nic w tym, to... No w sumie. Ale tam nie chcę tego. Iron. Albo sobie zrobię z ironu coś. To by to fajnie było. Tak, golema sobie zrobię. Darth Vader Skype. <laughs> Tego. <laughs> No. Nie, bo nagrywałem i przyszłem od razu ze szkoły i od razu zacząłem nagrywać. No i tu jak płynąłem do góry, to mi się strasznie sranie cisło. I na filmiku widać, jak za chwilę spływa mi... Kurwa, srać mi się chce. <laughs> No co, no nie umiem. Kurwa, chuj mnie... Skype. Sigrid was slain by Zawada. No odbierz. Odbierz. Dzwonię do niego właśnie. Z Faction Craft. <laughs> Kurwa! Wow! To jest na filmiku. Nie przeszkadzają, nie przeszkadzają. Ej, właśnie spadłem z kanionu, prawie się zabiłem i mnie tepnęło do góry. <laughs> To będzie na filmiku, patrz. To, wow, to jest fajne. Matrix. Nie, patrz, tutaj. Tu weszłem i chciałem stąd skoczyć tam. I spadłem na sam dół i tu mnie tepło do góry. <laughs> Nie, bo miałem 3 serca, 4. Nie, bo mam zbroję. A tak to by był placek. A widziałeś, jakie mam skrycie? No gdzie? No gdzie? Dość nawet sekretne wejście. <laughs> Sprytny motherfucker. Dobra, schodź w dół. Nie, bo no nie wiesz właśnie. Nie znasz, mam kordy wyłączone. No <laughs> to tak się dzieje. Nie wiem. <laughs> To jest taka winda, taka bardziej... Taka... <clears throat> Co? A, Ozzy zabił. Myślałem, że ktoś Ozzy'ego zabił. Przecież Ozzy to jest rakieta. Rozpierdalacz.
Kurwa!
<laughs> Nie wiem, co robić. Ja bym musiał coś... Nie no, muszę mieć cegły. Muszę wykopać trochę gliny. 5! A też jakoś tak... Nie.
Ozzy jest na... Nie wiem, kombacie czy coś.
A co to jest kombat? A, kombat, że się leje z kimś.
Kombat.
No kombat, no leje się. <laughs> To podepnij se tu, bo mam pod kompa mam ten, to se podładujesz. No wychodź downie. No tu. No nie mam. <laughs> Nie, tu jest, patrz. I tu se podłącz tego i ci będzie się ładowało. Dobra, to idziemy. <laughs> Muszę pozbierać na te briki. No fucking, podpiął mi ten i... <laughs>
Ty łatwiej.
No! Kurw. Nie, dobra, ja tu umiem wyjść, bo to jest taki styl ninja. Dobra, idź tu. Tu.
No, ale na odcinku zrobiłeś 10 sekund.
Co robiłem?
Na jednym odcinku zrobiłeś 10 sekund.
Wow! Ohoho! Ja tu może... Ej, może coś zbudować. To wygląda jak taki, nie wiem, ale to jest creeper.
Bij go. Kurwa, nie.
<laughs>
Kurwa, jakie tam mam
Jebut.
Kurwa, ile tych?
Jeb go z kilofa. Szukam, szukam.
Masz spawn?
<laughs> Bo zaś mi się srać.
Tak.
<laughs> Nie, żartuję. Tak sobie chciałem powiedzieć. Co? Jakiego spawna?
Czy masz kodę spawnu? Ej, idź się po.
No patrz, tam jest. Nie.
Idź zobacz, czy oni są na spawnie i będą cię zrobić. Cofaj jak i chodź, wpis sobie kit tam.
No tak zawsze robię. A, kit start to się nazywa. Ja to dzisiaj wpisałem i wpisałem start kit, o. <laughs> Zamknij się. No żal, ile tej gliny. No ale dużo se zrobię.
O kurde.
F home. <laughs> Tomek! Jak to będzie słychać na tym? Jeb się zjebał. Co za człowiek. Dobra, chowamy wszystko. <laughs> Jak się napiął jeszcze, kur...
Ej, spróbuj sobie założyć.
Nie chcę, ano.
Nie chcę, bo nie dostaję zadania.
Jak kit start?
No.
Kit start.
Nie razem. No i on
<laughs> Kur...
to co?
T, R, T. Tak? Enter. Wow! No i... Je, pie, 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 pie.
Co 5 sekund.
Kur...
Zostaw sobie w razie coś, jak nie padnie.
Zamknij ryja. Dobra, idziemy. Spawn. Mamy dużo czasu, mamy minutę.
Nie.
2, 3, 7.
Nagrywasz 15.
No mogę w sumie, no. To nagrywam 15? No dajesz.
Nie, 13.
No 13, no.
Już go pobiłeś? Jak pobiłeś już iPada? To jest...
Kurw! Mać! Pobiłem, pobiłem. <laughs>
Już? Daj,
Spadłem! Slash spawn. No spadłem na ziemię i hit the ground too hard.
Ziemię.
No o ziemię pierdolłem. No spadłem do wody i dedłem. Kit? A no po chuj ja to piszę. No ja pierdolę. Uciekaj, uciekaj! Dobra. Prrr. Prrr. Masz biedaku steka.
No mogę zostawić, że potem będziesz Krzyczą, że już jedzenia nie mam.
<laughs> Bieraj. No chodź się bić tym kilofem. Uuuu! Patrz, dednę zaś kurwa mać. O ho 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 o. Fucking tyten. Kurwa, za mną idzie. Ty tak gny. Pytaj Galanka. Galankiano. Tam ktoś jest z diamentową zbroją, ale coś tam. Steve! Ale dużo zbroi jest. Mi się nie chce wpisać Skid Start.
O! To się klepie, zobacz. Mister Michu.
Kurwa, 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 kurwa.
Bo już mieć mało HP.
Pa, para, para, para. Para, para, para.
Biegnij tam, bo jeszcze EQ możesz dostać, jak zginiesz.
No w sumie. Gdzie są, gdzie są? Którego mam naparzyć tego?
Kena. Ale ten drugi pewnie się zabije.
Fucking! Odwal się.
Z tobą. Tak, to przecież ma tę samą zbroję.
W dupie to mam, biorę tego.
No oni mają za dużo potek.
Chodź, czubie. <laughs> Jeb, slime! Jeb, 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 jeb. Wow! Kurwa. Fuck, ile tu i... O Gdzie oni ten? Ja za nim idę. Biegną gdzieś. No i co? Gdzie on biegnie? No golonka! Kurwa, down. No biegnij. Biegnij, biegnij, biegnij.